Mamy to, nowa postać, jest. Pierwszy skill to jest Refract. Polega on na tym, że stawiamy nadajnik na ziemi, po czym kiedy użyjemy jeszcze raz tego samego skilla, cofamy się do niego wraz z nieśmiertelnością. Czyli jak użyjemy tego skilla, to nikt nas nie będzie mógł zabić. Coś jak smuga w Overwatchu, czy nawet Echo w LoLu. Tylko niestety jak się cofniemy, to nie odzyskujemy H P, jakie wcześniej straciliśmy. Kolejny skill to jest Saturate. Rzucamy wiązką światła, która po, przy kontakcie z ziemią wybucha i daje slowa przeciwnikowi, czyli go spowalnia, a także jego wystrzał z broni, co jednak moje przypuszczenia nie były na tyle trafne, że ona stawia pułapki, ale po prostu rzuca tą wiązką światła i przez to wszystko każdy ruch, jaki robi, jest spowolniony. Slow zalicza się do prędkości strzelania, do czasu wyekwipowania broni, do prędkości opadania odrzutu, do prędkości przeładowania, do prędkości poruszania i do prędkości skoku. Trzecim skillem jest to Light Speed. Kiedy użyjemy tego skilla, wyposażamy dasha. Kiedy go użyje, kiedy strzelimy, możemy się dashnąć. Kiedy użyjemy prawego przycisku myszy, możemy znowu się dashnąć, czyli możemy wykonać dwa, da dwa dashe, dwa dashe. Tylko pamiętajcie, że pierwszy dash może być użyty tylko ku górze. Drugi dash musi być wykonany do przodu, jak jet. Jest i ultimate. Ultimate polega na tym, że tworzymy ścieżkę, która daje nam speeda, a przeciwników spowalnia. Tak samo jakbyśmy rzucili wiązkę światła z drugiego skilla. Tylko pamiętajcie, że skill aktywuje się dopiero po jakimś czasie, co może dać jeszcze przeciwnikowi chwilę na reakcję. Osobiście ta postać dla mnie będzie po prostu idealną postacią. To będzie niesamowite, że będę mógł się wbić w sajta, a jak mi coś nie wyjdzie, to po prostu się cofnę do miejsca, w którym przed chwilą byłem, więc jak najbardziej uważam, że to będzie niesamowita postać. Dzięki za oglądanie, zobacz moje wcześniejsze materiały. Siema!